Cześć, jestem Dawid i w ciągu dwóch następnych minut wytłumaczę Ci, jak działa Duokoop. Powiedzmy, że znalazłeś swój wymarzony dom, który kosztuje dwieście tysięcy euro. Ale z obecnymi zarobkami możesz dostać kredyt hipoteczny tylko na sto osiemdziesiąt pięć tysięcy euro. Zakup tego domu niestety nie uda się. Możesz jednak skorzystać z możliwości Duokoop. To znaczy, że możesz wziąć kredyt hipoteczny tylko na dom, a nie na ziemię, na której się znajduje. Ile warta jest ziemia? To wskazuje wycena niezależnego maklera. Najczęściej jest to około trzydzieści procent całej kwoty, czyli w naszym przypadku sześćdziesiąt tysięcy euro. Potrzebujesz więc kredyt hipoteczny w wysokości stu czterdziestu tysięcy euro. Ziemię wynajmujesz od nas i płacisz za nią miesięczną dzierżawę. Ta kwota może się jedynie zmienić w razie inflacji. Tę kwotę możesz także odliczyć od podatku. Dzięki temu twoje koszta miesięczne mogą być nawet niższe niż przy zakupie domu z ziemią. Duokoop pozwala ci używać ziemi, jakbyś był jej właścicielem. Co oznacza, że możesz rozbudować swój dom, sadzić drzewa, a nawet wybudować basen. To żaden problem. Duokoop jest zakupem na czas nieokreślony i zawsze masz możliwość wykupienia od nas ziemi za uczciwą cenę. Jeżeli chciałbyś sprzedać dom, to też masz taką możliwość, a nowi właściciele sami zadecydują, czy chcą skorzystać z Duokoop. Chcesz wiedzieć więcej? Wejdź na w w w kropka domek kropka n l i zapisz się na darmową konsultację.